Jestem znowu. Kontynuujemy. Co tu się dzieje? Jakieś kinte, co ja w ogóle mówię?
Finalizar.
Kinder niespodzianki jakieś mi tu latają.
Kinder typa.
Jezus, co to miało być?
To ja dobra, nie, przestańmy już, bo mnie to samego już zaczyna denerwować.
No widzicie, jak to jest? Facet nie przestanie, dopóki sam nie zacznie się irytować tym, co robi. Prawda. Chyba właśnie odkryłam jakąś prawdę. Weźmy tutaj to zabudujmy. That's for my longer. Longery to takie fajne jedzonko. Bardzo, bardzo zdrowe.
Tak, longery ja lubię. Chociaż powiem wam, że wolę stripsa niż
A ja wolę ten Olimp, tak się to nazywa?
no Olimp.
Ludność mi odchodzi.
Ale ja mimo wszystko wolę stripsa.
Chipsa?
Stripsa. Takie dobre mięsko, takie.
No tu macie, no!
To jest taka dobra polędwiczka.
Ślepe, kurcze, krowy.
Zdrowiutka prawie.
Dobra, więcej tych łuczników, bo oni sobie nie radzą.
Patrz, jak ty dużo w minutę zrobiłaś, wyprodukowałaś tyle łuczników.
No chyba można więcej, ale mi się nie chce. Tylko właśnie nie chcę, żeby było masy wojska, kurczę, tutaj na murach, bo to ja muszę ich atakować, a oni mi tu się rozrastają.
Proponuję ci kratko pikinierów, on nie ma szans, on się zesrał.
Nie, nie, tymi, ja konikami jak zwykle. <laughs> Zaspamię go. Czekaj, bo tu się coś złego dzieje.
No.
Proszę rosnąć tutaj. Patience, I will move you yet. Remove you.
I will remove you yet. Dziwne określenie.
Bo właśnie yet to się okazuje, że oznacza też jeszcze. Zawsze myślałam, że to jest tylko już, a niedawno, jakiś miesiąc temu, no dobra, niedawno, miesiąc temu się dowiedziałam na angielskim, na B2, że yet to oznacza też jeszcze. Tylko właśnie ja nie wiem, jak Anglicy domyślają się, kiedy chodzi o jeszcze, a kiedy chodzi o już.
No właśnie, bardzo takiego dręczenia.
W ogóle Anglicy są w ogóle niesamowici. Oni, ja nie wiem, oni się porozumiewają, znaczy Anglicy może jeszcze nie tak bardzo, ale Amerykanie, którzy porozumiewają się takim językiem, który dosłownie przetłumaczony na nasz język prawdopodobnie nie oznaczałby nic. Po prostu słownie nic. Trzeba to zniszczyć. Tylko nie wiem, czy oni dojdą tam. Można przyspieszyć grę. Trudno. Raz kozie.
Akcja komandowska.
O, dobra, udało się jakoś tam. Jakoś tam się udało.
Wyznaczę ich do odznaczenia.
Wyznaczysz ich do odznaczenia. Świetnie.
Nie, przepraszam, przedstawię ich do odznaczenia.
A sam ich nie odznaczysz? Czemu? Jesteś feldmarszałkiem, proszę ich.
Ale ja nie mam ludzi, muszę jeszcze przedstawić. Nie mam kapitana ani adiutanta, który by ich przedstawił.
Ja jestem wszystkim naraz. Proszę mi wszystko przedstawić. Ja wszystkim się zajmę.
Dobra, oszczeliwać ich tu. Nie mają szans. To jest zagłada szczurów. A czy węży? Matko. Za dużo szczurków.
Odwężanie.
Za dużo szczurków w moim życiu się pojawiło. Szczurki. Pochwalcie się, jak ktoś hoduje szczurki. Może ktoś mi da. Pysie. Dzisiaj w sklepie zoologicznym widzieliśmy szczurka w ciąży.
No, dwie dychy kosztował.
Straszne. Kupujecie szczurka w gratisie 10 małych. Albo 14, albo 8, albo 21.
Ale miała taką dupę, znaczy się, to, taki brzuch, jakby miała 500 ich
Po co on tych drabiniarzy wysłał? No wyjaśnij mi to.
Żeby się pochwalić, że go stać na jedno.
No już ich nie ma, no to żeś skoczę. O, machina oblężnicza. Chyba żaden inżynier tu nie doszedł.
A message from the snake.
Żywy oczywiście. Twój atak był niesamowity. To dzisiaj się zastanawiam, jakim cudem mnie nie pokonałeś. Aż mi zimno się zrobiło. Ja w ogóle podczas nagrywania mam takie dziwne dreszcze. Czy to jest chore jakieś? Czy co? Może jestem chora jakoś psychicznie. Jak nagrywam, to mi się coś dziwnego dzieje z organizmem. Mój układ synaptyczny dziwnie reaguje. Dzisiaj się uczyliśmy o układach synaptycznych i autonomicznych. Znowu. Powtórka z gimnazjum, z liceum i ze wszystkich innych szkół. Ile on tego tu nabudował? Dobra, ale oni nie są silni. To teraz to jest kwestia tylko naspamienia tymi i będzie śmiesznie. Tylko mało golda mam.
Ciekawe, czy w tym odcinku ich wykraszujesz je.
15 minut? Teraz już trochę mniej? No nie wiem, skarbie. I do not know. Do not know. Muszę dać kusze, bo one są więcej warte, a można je sprzedać za fajne pieniążki.
Wal koniki, bo masz masę kasy.
Aż tak nie, oni są warci po 80, więc ta kasa się rozpływa po prostu.
A message from the snake.
I muszę domki postawić. It's time to die. Widzę, że przewidujesz, że już umrzesz. To bardzo słusznie. Kto mnie chce zaatakować?
Bo on tak bardzo pozytywnie jest nastawiony.
O, patrz. Postawił nawet machinę oblężniczą. Gdzie twoi inżynierowie?
Bardzo mądrze on postawił, pod łucznikami.
<laughs> Pod murem po prostu. Doskonale. Patrz, to nawet tak atakuje, zmasowany atak. Co w ogóle w co on strzela? Kurczę, nie mogę się przyzwyczaić, bo niebiescy byli w Strongholdzie jedynce i to zawsze byli moi. I tutaj niebieski jest przeciwnikiem, a my jesteśmy ciągle czerwonym. Chociaż nie wiem, czy tutaj można wybrać kolor. Może da się. Ale chyba nie. Jezu, gadasz od rzeczy.
Wszyscy grają czerwonymi.
Kto? Co?
Wszyscy grają czerwonymi.
A nie wiem, czy się da zmienić jakoś kolor. Może jakiś mod jest albo coś. Nie, nie słyszę tego. Muszę sprzedać itemy.
Sprzedajmy itemy. Zawsze jakiś goldzik wpada do kieszonki. Jezu, wszyscy mnie atakują, Boże. Zmasowany atak węży. Chodź, pobawimy się z nimi. Pomóżcie, bo tutaj się jakieś danteńskie sceny dzieją. Jezu, on strzela do mnie z katapulty. No po prostu atak. On przepuścił atak. To się nie udało. Jak mi jest go szkoda strasznie. O, patrz, podpali mi te. Albo nie. Jezu, działoby się coś. Walki z takimi przeciwnikami nie są zbyt ciekawe. Mówił jet. Yeti, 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 yeti. Wywalmy wszystko, wszystko, wszystko. Dajmy w konie. Tu. Z tym goldem. Czemu tego żarcia jest tak mało? Nie nadążacie z przerabianiem tego dziadostwa, proszę. Proszę. Can't place that there, my lord. Zostawiłam przerwę.
I've got that power, stronger, bigger, power, hour, tum, tum, turum.
Twoja mama? To Bigger to chyba nie u ciebie. Bigger to chyba nie u ciebie, kochanie. Gdzie jest kusza? Skushi.
Ostatni raz to nagrywam za taki tekst.
Skushi. No przestań, Boże.
Mój mymlog jest powyżej średniej europejskiej, jak chcecie, to wam pokażę.
A w Azji byłbyś gigantem, wiem.
A w Azji byłbym gigantem, żebyście wiedzieli.
A jeszcze chciałam powiedzieć, że w tym. Wybacz mi, ale na anatomii widziałam większe.
No to jak oglądacie Boże Anatomia konia, no to wiadomo, że...
Ale a na przykład tego, jak on się nazywa? Jezu. Buchaja widzieliśmy. To jest dopiero...
No, buchaj to dopiero jakby was buchnął.
Pół stołu zajmował.
Jakby was buchnął albo wasze mamy, to nie daj Boże.
Co ty mówisz w ogóle, matko? Cieszę się, że to jednak ja nagrywam tę serię, bo jeszcze jako tako jestem w stanie utrzymać poziom. Powiedziałabym wam ciekawe rzeczy o genitaliach różnych zwierząt, ale znając człowieka, który koło mnie siedzi, nie obyłoby się bez soczystych komentarzy, więc już wolę zostawić to dla siebie.
Ale jakie komentarze? Konstruktywna dyskusja.
Jaka?
Z mojej strony.
Na przykład na jaki temat? No proszę, słucham.
No zacznij temat, to ci pokażę.
Nie, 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 nie. Nie dam się
To nie jest prowokacja polityczna.
podjudzić. Nie w ogóle. Produkuj tych koni. Ile ich tam jest? 74.
It's a rout.
Nie no, tego tutaj ma tych 1000 tutaj. Ale ten czarny jest do bani. Tego
No oni są wszyscy tak nawiasem do bani. Myślę, że z 20 pikinierów by wystarczyło na zabicie wszystkich.
O, przepraszam. No nie wiem. Kusza, kusza, kusza. Skushi.
Zatem tego jednego z maczugami można by było zabić. Tego czarnego, który nie ma muru.
Jemu można by było tak. A, on ma tam jakiś.
Ma, trzeba przejść przez bramę. Brama do nieba. Chociaż pewnie jakbym rzuciła z, nie wiem, z ilu. No ale to muszę kupić ten niebieski się nawet rozwinął. Jak na węża. Ten też jest do bani, ten Snake Duke, ten najbardziej popularny, którego nigdy nazwy nie potrafiłam wymówić, czy tam imienia.
Duke Damon.
No weź wymów to.
Duke Burguard.
Burguard? To w takim jakim to języku jest? Nieznanym. Pewnie jakiś...
We franko-niemieckim.
Tak? Czemu tak siedzisz, jakbyś tutaj, kurczę, królem był?
A nie jestem?
Nie. No nie, nie jesteś. Mogę tylko powiedzieć to głośniej, ale już nie lepiej. Ani wyraźniej.
I've got that power. Bigger, stronger, hour, boom, boom.
Już proszę cię, naprawdę. Nie potrzebuję twoich koncertów. Nie są mi potrzebne.
Jezu, jak możesz? Moje piosenki śliczne.
Co mogę? Jakie piosenki? To są piosenki? Czy to są pokaranie boskie w ogóle?
Karanie boskie to jest ten nowy teledysk tej Urbańskiej. Ja jestem banem.
W ogóle nic nie rozumiem z tej piosenki.
Tekst piosenki sobie przeczytaj, to zobaczysz, jaki to jest.
A tam, ale jaki, nawet puściłeś mi to przez 5 sekund i ja nie zrozumiałam, nie proszę, nie puszczaj tego.
Nie, nie, szukam tekstu piosenki.
Nie zrozumiałam ani słowa. Po prostu nie zrozumiałam wypowiedzi żadnej. Wiesz, o co mi chodzi, że ja... Bo ona śpiewa po polsku, tak? Bo nawet nie wiem, czy ona śpiewa po polsku.
Tak, to się okazało, ona śpiewa po polsku. O, jest tekst piosenki.
Bo... No.
Oto cały tekst utworu Rolowanie. Uwaga!
W ogóle się nazywa rolowanie, tak?
Wielki mi big deal, after czy before, podniósł mi się flow, face demolation, weź mnie na dance floor, zrobię ci hardcore, tamten to asshole, zero temptation. Dwa razy refren, uwaga, refren, come on, come on i jedzie kolejna zwrotka. W realu gubię się, jestem królową z bajki, grandmatka truje mnie, dziany, że ho ho, oldschoolowy Joe, o co kaman no.
Jak nocna matka normalnie.
Nie rób trageszyn, dziany, że ho ho, oldschoolowy Joe, o co kaman no.
O Boże.
Nie rób trageszyn, chcę zresetować się, chcę egzaltować się, jestem królową z bajki, grandmatka truje mnie, rolowanie blanta, na backstage'u jakaś soda, jakiś juice.
O matko.
8 razy come on. Uwaga, i znowu leci, w realu gubię się, jestem królową z bajki, grandmatka truje mnie. Aha, to koniec już.
O matko. Co za twórczość. Mamy nową gwiazdę.
Ja na to chcę do Eurowizji przyforsować.
Naprawdę.
A ja hejtowałem Mysłowianki na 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 na.
Już wolę te mysłowianki.
Naprawdę, przepraszam twórców Słowianek, że hejtowałem, bo w porównaniu do tego to jest arcydzieło.
Naprawdę. Straszne.
Jezu, ale jak można takie no, gówno zrobić wulgarnie rzecz ujmując, no.
Nie wulgarnie, tylko konkretnie. Nazywa rzeczy po imieniu.
Ale to już nawet nie jest szajs. To jest, ja nie wiem, to są żygi, no.
Szajsożyg.
Lech Roch Pawlak jest wybitnym piosenkarzem przy niej.
Co to jest coś, jakiś Pawlak?
Puszczę ci kiedyś.
A to jest coś złego?
Zależy, jak na to patrzę.
To znaczy?
Ale jak to przeżyłaś, to jego tym bardziej przeżyjesz.
Ale co to jest?
On tworzy kompozycję na spontanie.
O matko, to jak sowa?
Nie, Sowa to gdzieś tam szykuje swoje kompozycje, ale Lech Roch Pawlak śpiewa. On występował w rozmowach w toku i tam śpiewał i on mówi tak: no ja generalnie zostałem wychowany przez Cyganów, ale jestem Polakiem i jak śpiewam, to na spontanie, bo ja nigdy nie pamiętam swoich piosenek.
O matko. O matko, tak raper, tacy wiesz, są tacy, co tak śpiewają, wiesz. W momencie, kiedy tam... Jakoś to się nazywa, że oni tam... Wybaczcie, że się nie znam, bo...
Jak to się nazywa?
Że oni wychodzą tam na scenę i...
No Boże, no. Że oni tam na siebie jadą, moment. A disy! Nie, disy to jak na siebie hejcą faktycznie. Ale jak to jest? Jeszcze inaczej, jak to było określane.
No nie wiem właśnie.
Disy nie.
Twoja mama.
Te pojedynki takie raperskie.
No to w Hiszpanii strasznie fajne są. Oglądałam parę i naprawdę mi się podobały. W sensie, wiesz, no ja nie jestem żadną fanką konkretnych twórców, także jeżeli ktoś jest fanem, to wybaczcie mi moją ignorancję pod tym względem.
Jak to się nazywało?
Ale takie właśnie pojedynki mi się podobają. Takie, no, twórcze, a nie takie, kurczę, do kitu, że po prostu tylko sypią się te same słowa ciągle, powtarzane, to jakby miało to coś zmienić. <clears throat> Tylko nie wiem, czy polski jest aż tak dobry do rymowania, szczerze powiedziawszy. Tak jak sobie porównam na przykład rap polski z hiszpańskim, to wydaje mi się, że w hiszpańskim jest dużo więcej słów, które ze sobą rymują niż w języku polskim, a przynajmniej ładniej to brzmi, jakoś tak melodyjniej. Ale to takie...
Na szczęście w Polsce jest jedna miażdżąca zaleta. Macie większą szansę, macie mniejszą szansę, że traficie, jakbyście brali udział w takim pojedynku, że traficie na przeciwnika pedała niż w Hiszpanii.
O matko. A ja liczyłam na kulturalną, ładną serię.
Ale to jest kulturalna, ładna seria. Dyskutujemy po prostu.
No o czym ty dyskutujesz?
O tym, że zostało ci 15 sekund.
To trochę niedużo tak, moim zdaniem. Więc zabiję jednego na koniec.
Komandosami.
21 komandosów.
Średniowieczny komandos.
It's time to die. Dokładnie właśnie to.
Była jakaś symulacja na Discovery, to jest na YouTubie, możecie sobie zobaczyć.
Symulacja Strongholda?
Nie, porównali sobie skuteczność asasynów tych z Krucjat ze współczesnymi komandosami. I wyszło, że trzech asasynów załatwiłoby 21 komandosów w opuszczonej jednostce wojskowej. Oczywiście tam nawet jeżeli by mieli broń palną ci komandosi, a asasyni wiedzieliby, że to jest broń palna i na dystans zabija.
A jak to wyliczyli?
Przeprowadzili symulację w oparciu o techniki walki i tak dalej. Nie wiem, na ile to prawdziwe jest, no ale nie zdziwiłbym się, jakby to była faktycznie jakaś...
Czy wiesz, wtedy musieli się dostosować naprawdę trudnych warunków, wiesz, teraz to tak jest trochę... Nie wiem, może bardziej na luzie. Wiesz, że tak łatwo powiedzieć i zabij kogoś. Dobra, Snake Lord Python nie żyje. Zabiliśmy najpierw tego, który był najgorszy.
Ale epicki koniec.
Bardzo epicki.
Idę na backstage dance floor, zrobię ci hardcore. La la la. <laughs> Come on.
Kury zabiłam, no.
Grand matka truje mnie.
Dobra, to w takim razie ja tu kończę ten odcinek oczywiście i przechodzimy do następnego za... Znaczy no, ja teraz za chwilę, a wy jak wrzuci, jak się wrzuci, to będzie, no.
A wy za 2 miesiące.
To trzymajcie się na razie i hej!